Hej, z tej strony Lore, wracamy do dalszych opowieści o Kenshi. Aktualnie znajdujemy się w jednej z mniejszych wiosek należących do rasy Hiv. Jeśli chodzi o Hivy, można je podzielić na Southern Hive and Western Hive. Jak widzicie, jesteśmy teraz w Western Hive, są bardziej pokojowo nastawieni ze swoją wyspą, na której jest ich królowa. Jeśli chodzi o Hivy, są to humanoidalne istoty podobne tak jak do ludzi, tak samo krzekowie też człowiekokształtni, jednak ich wygląd znacząco różni się od pozostałych ras. Mają też i one inne hierarchie i inne style życia. Widać ich, jak widzicie, ich domki przypominają bardziej takie zlepione z błota czegokolwiek mrowiska. I dużo to się nie różni od prawdziwych mrowisk, gdyż podczas podróży przez niektóre bary w świecie można usłyszeć, że Hiwy tworzą swoje budynki poprzez częściowo swoje wymiociny. Więc wyobrażam sobie, jak kółka Hiwów stoi dookoła miejsca budowy i zaczynają haftować, jedząc pewnie glebę z ziemi i łącząc to w tak zwane budowy. Jeśli chodzi o ich podejście do innych ras, są bardzo pokojowi. Zwykle nie mają problemu czy z szekami, czy ze skeletonami, czy z ludźmi. Jedynie jaki problem to jest, gdy się wybiera rasę Hiw. Otóż, jeśli chodzi o społeczeństwo Hiwów, jest dość hermetyczne. Jest wyraźny podział między robotnicami, żołnierzami, tak zwaną szlachtą, princami i na głównym czele jest królowa. Królowa, która jest zautomatyzowana i wygląda jak jedny wielki inkubator. Jednakże wspólnie całą tą rasę łączy fakt właśnie królowej i jej feromon. Feromony powodują przez to, że są jakby jednością, wielką jedną masą bez wolnej woli. A jeśli chodzi o... Właśnie, tutaj akurat już podbiega do nas sklepikarz, który chce z nami pohandlować. Zagadamy z nim. Jeśli chodzi o ich wyroby, raczej nie są zbyt okazałe. Ale jest wyraźny podział. Najniższą grupą są właśnie drony, które zwykle chodzą, tak jak tutaj mam przedstawionego, z... A, tutaj nawet, o, kilku. Mam tu przedstawionego, który chodzi aktualnie, zwykle nago chodzą po ich tutaj miastach, z broniami typu drzewcowymi, z kijami przeważnie. Są to najniższa kasta, która zajmuje się typowo pracą robotniczą. Następnym są Hive Soldiers, którzy... Zobaczmy, tutaj są panowie akurat. Widzicie, że ich głowy są znacznie większe od poprzednich robotnic.
To też im rekompensuje to, że nie mogą te rasy nosić hełmu. Przynajmniej nie każde. Mają dużą odporność na ataki na głowę, jednak ich ciała zwykle nie są tak wystarczająco odporne. Dlatego też często można spotkać u nich sklepy i warsztaty, gdzie można zakupić wymienne ręce i nogi. Oczywiście wchodzi tu też kwota dosyć wysoka, ale gdy brakuje nam kończyny, gdy stracimy w walce, śmiało można podejść do sklepu i zobaczyć, jakie mają tutaj do dyspozycji. Ciekawostką jest to, że gdy potrafią tworzyć te mechaniczne, powiedzmy, części ciał, gdy jeden z ich dronów, czyli z Hive'ów, stanie zraniony, nie dają mu nowej nogi, tylko się go pozbywają i przepalają. Jak widać, ich masa jest też ich dużym plusem, gdyż nie ma problemów, jeśli chodzi o wymianę następnego drona. Nie próbują go ratować, tylko próbują po prostu usunąć ze swojego społeczeństwa słabą jednostkę. Ale zastanawiacie się pewnie, no dobrze, o co chodzi z tymi feromonami całymi? Otóż feromony łączą całą tą kastę wszystkie w jeden spójny jakby organizm. Jeśli spojrzycie na mapę, Hive Western jest dosyć spore. Najwięcej mają tutaj typowo, tu gdzie kropeczki mamy wioski, tak jak właśnie tutaj. I z drugiej strony mapy również się znajduje też kawalątek, który gdzieś tam udało im się zająć. I oczywiście jest na czele królowa. Otóż chodzi o to, że gdy weźmiemy rasę Hive'ów jako grającą, jest to dron, jednostka, która utraciła połączenie z królową, nie jest owładnięta tymi feromonami. Co prawda dzięki temu odzyskuje wolną wolę. Jest wolna, niestety zapada w pewien rodzaj depresji, gdyż nie czuje połączenia ze swoją frakcją. W tym wypadku właśnie Western Hive. Jest to właśnie też jedyna rasa, którą te miejsca właśnie nienawidzą, gdyż jesteś hiveless, jak to mawiają. Jesteś wyrzutkiem społeczeństwa. Jeśli chodzi o drugą frakcję, też Hive'ów, jest Southern Hive, są bardziej agresywni, ich bronie są identyczne, jedynie są lepiej uzbrojeni, ale jest też motyw, gdy Hiveless jest za długo odłączony od swojej królowej i nie ma już połączenia z jej feromonami, zaczyna też być owładnięty pewnym rodzajem pasożyta czasem, gdyż najwięcej tych nieszczęśników rusza do tutaj Mongrel. Jest ich tam masy, które są osłabione, ale przez to też i straciły nie dość, że wolną wolę, to jeszcze i królową, to jeszcze resztki godności, jakie im pozostały. Gdyż są wtedy fogmanami, kanibalistycznymi istotami, które ledwo co są sobą połączone powiedzmy w jakieś pomniejsze grupki, władniętych oczywiście przez Hive'ów Prince.
Jeśli chodzi o ich właściwości Hiwów, mają odporność na kwas, więc ciężkie miejsca, jak na przykład tutaj, wypełnione kwasem, to dla nich rzecz normalna i im nie przeszkadza w codziennym funkcjonowaniu. Natomiast jeśli chodzi o inne frakcje, no to Hiwy nie przepadają się z Holy Nation, gdyż Holy Nation uważa ich za wynaturzenie. Natomiast Hiwy, które już są odłączone od swojej królowej, można spotkać wśród krzeków, grupy handlowe, a i również można spotkać w The Empire, w United Cities, gdzie aktualnie najczęściej są biednymi istotami robotniczymi. Chociaż zdarzyło się, że jeden z wysoko położonych generałów, Igor, znajduje się w Empire. No, o Hiwach tutaj więcej nie ma co mówić. A praktycznie żyją w terenach dosyć mokrych, gdzie jest duży dostęp do wody, raczej do kwasu, który raczej uwielbiają, gdy on zaczyna padać. No, nasza postać może niekoniecznie, bo jest człowiekiem, ale jak najbardziej tutaj dają sobie radę. Naszym następnym przystankiem prawdopodobnie będzie Mongrel, a później ruszymy do tego oto miejsca, więc do zobaczyska. Trzymajcie się.